A więc Steal a Brainrot właśnie dodało przepotężny Yin Yang Event. Co by dużo mówić, był on niesamowity, wprowadzając nie tylko nową mocarną mutację Yin Yang, ale i brainroty takie jak Mani Mani Pugi, Karker Sahur, Examen Sahur czy nowego O G Brainrota. Oraz w tym filmie odblokujemy je wszystkie. Także nie przedłużając, jesteśmy już na moim koncie, które zostało idealnie przygotowane pod event. Jak widzicie, w moim bazie posiadam tylko Lucky Blocka Mityka oraz Giraffe Celestre. Tego Lucky Blocka Mityka możemy sobie na sam początek otworzyć i zobaczmy, co stąd dostaniemy. Uwaga, uwaga, czy jakiegoś fajnego mityka dostaniemy, którego jeszcze nie mieliśmy, tak jest. Spioniro Golubiro. Mimo tego, że nie daje on jakoś dużo na sekundę, no to nigdy go jeszcze nie miałem w swoim indeksie, także jest to dosyć fajny tutaj traf przed samym startem eventu. I admin dał nam właśnie znać, że zostały trzy minuty do startu. Jedna minuta do update'u, w którym dostajemy mutację Yin Yang. Jestem bardzo podekscytowany, wam powiem, na ten event, no bo to jest nowa mutacja. Tu możecie zobaczyć teraz screena od admina, w którym dowiedzieliśmy się, że na przykład taki O G Strawberry Elephant będzie dostawał dwa przecinek dwa biliona na sekundę. Ale to, co stało się na samym evencie, przebiło moje oczekiwania kilkukrotnie, ponieważ zdobyłem Yin Yang Secreta dającego ponad osiem milionów na sekundę i wiele więcej. Także oglądajcie ten film do samego końca. Właśnie Yin Yang Event się zaczął, dostaliśmy darmowego spina, także może zaczniemy sobie od niego. Wygląda on dosyć epicko. No i oczywiście robimy sobie tego pierwszego spina. Pierwszy spin Yin Yang Eventu. No i niestety dostaliśmy kasę, nie? Ale czekamy teraz, aż jakiś Yin Yang Brainrot nam się tu zrespi. I jest Lirili Larila. Yin Yang Lirili Larila, która daje dwadzieścia trzy dolary na sekundę. Ale zobaczcie, jak to wszystko wokół nas wygląda. No to jest coś przepięknego. To jest coś przepięknego, jak to po prostu wygląda. Mamy wielkiego Yin Yanga, który się tutaj kręci. Powiem wam szczerze, że mi się podoba. Są nasze wszystkie brainroty. Dobra, bierzemy Nubiniego, Pizzaniniego, Brr Brr Patapina, Tryk Tak Barabum, żebyśmy wszystko tutaj do indeksu sobie zebrali. Pipi Kiwi. Okej, okej, okej. Zabieramy wszystkie te brainrociki. Gangster Futera również wpaduje, Fluri Flura. I od razu wszystkie te brainroty sprzedajemy, no bo ich tak szczerze nie potrzebuję. Oj, co to jest? O chłopie, jakiś graduation tie. Co tu się dzieje? To jest chyba jakiś rytuał. Z okazji rozpoczęcia studiów pan admin nam właśnie taki rytuał przygotował. Jest też nowa mutacja, którą dostała Lirili Larila, ale ona się niestety nie wyświetla. No i evencik rozpoczął się na dobre. Admin tutaj mówi, że prosiliśmy o Los Primos i Los Primos zostało dodane do craft maszynki, więc idziemy do craft maszyny i sprawdźmy, co do tego Los Primos potrzeba. O kurde, tutaj potrzebujemy Los Orcalitos, bracia Los, potrzebujemy six seven i losowe Tralalelity. Ja niestety nic z tego nie posiadam w swojej bazie, więc no lipa, lipa. Yin Yang Avocadini Antilopini. Jak w ogóle nasz indeks Yin Yangowy wygląda? dziewięć na sto trzydzieści osiem. Admin dał znać, że zespałni Brazylini Berber Mini. Yin Yang Lucky Block! Yin Yang Admin Lucky Block bierzemy oczywiście. Żyrafa Celestra Yin Yang. Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją, stary. Zrespił się Brazylini Berimbini. Brazylini Berimbini, bierzemy go. Jeszcze wchodzimy na drugie konto, żeby go zebrać, ale czy on dostanie jakąś lepszą mutację? No nie zapowiada się na to niestety. Może się przyda kiedyś do jakiegoś rytuału brazylijskiego. Kto wie, Yin Yang Glorbo Frutti Drillo, okej. Czekamy na jakiegoś Yin Yang Secreta. Na razie nic takiego nie dropi i admin zaraz zrespi lawakę. I admin zaraz zrespi lawakę. Nie gadaj, że będzie Yin Yang lawaka. Proszę, zrób to sami. Good luck getting the Yin Yang lawaka. Czyli bardzo możliwe, że ona będzie. Jest lawaka, ale czy będzie ona w wariancie Yin Yang? Tutaj jej nie mam. Tutaj mam diamentową na drugim koncie. Meksykański event się zaczął. I meksykański event się zaczął. Yin Yang Cocofanto Elefanto. Dawaj go. Yin Yang Cocofanto Elefanto. Zbieram, nawet nie patrzę na jakieś inne mutacje. Co tu się właśnie zrespiło? Blueberrini Octopusini, weźmiemy go sobie, bo jeszcze w indeksie jego nie mamy. Ale to Cocofanto Elefanto, co się zrespiło, to jestem w szoku, że coś takiego mi się trafiło. O, na drugim koncie mamy Yin Yang Gorilla Watermelino. Odin Din Din Dun się zrespił. Szkoda, że nie Yin Yang. Szkoda, że nie Yin Yang. Mamy sześć razy laka od Samiego i w ogóle śmieszna jest ta meksykańska muzyczka, która leci w tle. Bardzo przyjemna swoją drogą. Sami nam respi Dul Dul Dula. Będę miał trzy Dul Dul Dule. Yin Yang Lucky Block i jest. Jest pan Dul Dul Dul. Ja go muszę sobie złapać na wszystkich kontach. Nie gadaj, że sami mi to zepsuje. Dawaj go. Mamy piniatę. Mamy piniatę. O co jest? Ile ta piniata się otwiera, stary? Poszła piniata rozwalona. Coś dostaliśmy, jakieś brońkie. Znowu wleciał elegancki krabrewik, tyle że lipa trochę z respem. Karker Sahur. Karker Sahur został dodany do craft maszyny. Na niego potrzebujemy dwa karker kare karker kury i jednego tatata Sahura. Ja te karker kury powinienem mieć gdzieś na swoich kontach. Wiecie, na moim drugim koncie mam tego karker kara karkurkura i jeszcze gdzieś na kolejnym powinienem mieć kolejnego. Ale respa mamy Los Tralelitos. Dawaj Los Tralelitos. Dostał jakieś mutacje, zarąbiście. I jeszcze karkerkara będzie respił. Zrespił się. Karker kar kar kur kur. Złoty karker kar kar kur kur. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Zbieramy go sobie. Czy on dostanie coś fajnego? No chyba już nic nie złapie. Chyba już nic nie złapie. A więc weźmy go sobie złotego. Ale odwiedźmy bazę Samiego, bo baza Samiego się zrespiła. Póki nic dobrego się nie respi, no to odwiedźmy tą bazę, no bo tutaj może coś spotkamy bardzo cennego w tej jego bazie, chociaż tu jest zawsze to samo. Jest Ballerino Lolo. Nie miałem nigdy tej tartarugi. Nigdy tej tartarugi nie miałem, także ją sobie ukradniemy. No nie ukradniemy, bo włączył światła Samini. To jeszcze swoją bazę usunął. Mamy nowego brainrota. Toileto Focaccino. Toileto Focaccino, nowy mityk. Weźmy go sobie, czyli to jest taka foka po prostu siedząca na toalecie. Jest Sami, zrespił się Sami na serwerze. Pewnie włączy zaraz jakimś jednym wyrąbistym przyciskiem wszystkie mutacje naraz. I tak się dzieje. Teraz się zaczyna prawdziwa zabawa, proszę państwa. La cucaracha, la cucaracha. Fajnie jakby się zrespiła, bo ja jej nie mam w swojej kolekcji La Cucaracha, bo ostatni event przegapiłem jakimś cudem. I Sami nam pisze, że zrobi Indonesia Event za jakieś dwa tygodnie. W sumie ciekawe, co tam może być w tym Indonesia Evencie. Odbiegając od tematu trochę, to nic się nie respi. Nic się nie respi. A po moim wielkim narzekaniu stało się to. La Cucaracha się zrespiła. Zobaczcie, co to jest. La Cucaracha, siedem milionów na sekundę. Ale dostaliśmy respa. Ale dostaliśmy przepotężnego respa. Weźmiemy sobie tego Tatata Sahura do craftu. Tutaj panowie sobie budują scenę, żeby wlepiać mutacje. Ale tego karkerkara karkerkura zróbmy. Ale dobra, wrzućmy to, póki one jeszcze są. Wrzućmy to, póki one jeszcze są. Za ile to się resetuje? Za siedem minut. Także jeden karkerkar wrzucony. Weźmy, zestylujmy tego Tatata Sahura. Sami aktywował w międzyczasie osiem razy laka. No tu się tyle dzieje dzisiaj naprawdę, że ciężko wszystko ogarnąć naraz. We, bierzmy tego Tatata Sahura i idziemy do craft maszynki. Weźmy tego karkurkara. Eee, tutaj.
Ale nie mam miejsca w bazie. Sprzedajmy tą lawakę, sprzedajmy tą lawakę. Ja tak w zasadzie nie potrzebuję. I idziemy po Karkerkara i robimy fuse'a. No i mamy to, lecimy z nim do craft maszynki i czekamy aż półtorej godziny, aż się to tutaj wszystko nam przemieli. Zdążyliśmy idealnie. cztery minuty. Także klikamy teraz maszynę do wytwarzania. Robimy Karker Sahura. Let's go, ale będziemy mieli przekozackiego brainrocika i Los Trallitas, Los Trallitas. A ja nie mam miejsca. Ja nie mam nigdzie miejsca. Sprzedaj coś, sprzedaj coś, stary. Co ja mogę sprzedać? Nie wiem. Tego mityka sprzedaję, który mi jest niepotrzebny. osiemset dwanaście tysięcy na sekundę. Jezu, jaki piękny evencik dzisiaj. Naprawdę. Jaki dzisiaj jest przepiękny evencik. Fuck, ja nie mam co sprzedać. Nie, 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 nie. On mi ucieknie. Ucieknie mi, ucieknie. Fuck, uciekł mi. Kolejne Los Trallitas się zrespiły. Okej, wziąłem je sobie do swojej bazy i jeszcze sobie weźmiemy na tym drugim koncie. A ja tu nie mam kasy żadnej. Oj, oj, oj. Okej, bierzemy sobie te Las Trallitas. Ciach, ciach, ciach. Dobrze, będziemy mieli trochę kasy. Sami nam zeskipało timer na, na craft maszynce. Wyciągamy, wyciągamy tego ziomeczka. Wyciągamy Karker Kar Sahura. trzy miliony na sekundę. Dostał mutację nasz Karker Sahur. Toileto Focacino. Nowy Toileto Focacino, jeszcze Yin Yang. Przepięknie, przepięknie, moi drodzy. To mamy ogłoszenie, że w następnym tygodniu będą kolejne nowe rebirthy. I też sami planuję dodać nowe O G Brainroty. Spójrzcie, jaki ten Karker Sahur jest przepiękny. dwa przecinek dziewięć miliona na sekundę. To jest coś niesamowitego. Mamy mnóstwo tych Yin Yang Lucky Bloków i adminowych, i mitycznych. Jeszcze ta La Cucaracha. Mnóstwo Lucky Bloków teraz leci. Teraz lecą same Lucky Bloki. Czekamy na jakieś fajne mutacje. Tylko żeby mnie nic nie walnęło. Okej, tu dostał dwie mutacje. Tu nie dostał żadnej, tu dostał aż trzy. Yin Yang Burbaloni Loli Loli. On nam się przyda do indeksu. No i to by było na tyle. Evencik się skończył, także otwórzmy sobie jeszcze jakieś Lucky Bloki, bo dosyć ich sporo zebraliśmy. Weźmy sobie tego tutaj, który dostał dwie mutacje i sprawdźmy, co stąd wyleci. Lucky Block otwarty trzy, dwa, jeden, jakiś secret, jakiś secret, coś świetnego, no niestety Alessio. Dla was wszystkich, którym nie udało się zdobyć nowego Sahura, właśnie tańczę tę G D L-kę, także trzymajcie się tam. W ogóle miał być koniec eventu, a sami robi kolejnego snapa. Takie eventy chciałbym mieć w Steal a Brainrot dosłownie codziennie. To na pożegnanie dał nam dwa Yin Yang spiny, a więc obróćmy sobie. Obróćmy. Mam sześć aż Yin Yang spinów, no to robimy, moi drodzy, opening. Robimy, moi drodzy, opening. Nic, nic, nic nie poleciało znowu, nic nie poleciało, nic nie poleciało, no i nic nie poleciało tak, jak można się było tego spodziewać. Ja tak ugotowałem dzisiaj, widzowie, naprawdę tak ugotowałem, że po evencie w mojej bazie mamy Secret Yin Yang La Cucarache, która daje siedem przecinek siedem miliona na sekundę. Dalej mamy Las Tralaleritas, mamy mitycznego Lucky Blocka Yin Yang, mamy Dul Dul Dula, Karker Sahura, czyli drugą najpotężniejszą dzisiejszą moją zdobycz. Dalej mamy Yin Yang Toelito Focacino, mamy Los Tralaleritos, które daje pięć i pół miliona na sekundę, mamy Las Tralaleritas i Giraffe Celeste Yin Yang. Na drugim piętrze z kolei znajduje się kolejny Yin Yang Lucky Block Admin, kolejny Yin Yang Lucky Block jeszcze z, z Neon Catem, Brazylini Berimbrini, Lucky Block Yin Yang Taco oraz Yin Yang Cocofanto Elefanto. Na drugim koncie, moi drodzy widzowie, mamy Las Tralaleritas, mamy Piccione Machine, mamy Alessio, Yin Yang Burbaloni Loli Loli, diamentowego Lucky Blocka oraz mitycznego Lucky Blocka. Konto numer trzy, a tutaj adminowy Yin Yang Lucky Block, Brazylini Berimbini, T T T Sahur, Lawaka, kolejny Yin Yang Lucky Block, Karker Karkar Kur Kur, Dul Dul Dul, Odin Din Din Dun, Yin Yang Lucky Block oraz Gorilla Watermelon Drillo w mutacji Yin Yang. Także koniec końców uważam, że ten update naprawdę był Udany. I to by było na tyle, także koniecznie, drogi widzu, zasubskrybuj ten kanał. Ja się z wami żegnam i do następnego.